Radiowy Ekspres Studencki, czyli magazyn z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu opowiemy Wam o wręczeniu stypendium prezydenta miasta Torunia
Kolędowaniu w bibliotece.
oraz o corocznym poświęceniu akademika.
A przy mikrofonie Małgorzata Zimnoch.
I Krzysztof Brauer.
Zapraszamy.
Radiowy Ekspres Studencki.
piętnastego stycznia nasi studenci oficjalnie otrzymali stypendium naukowe z rąk prezydenta miasta Torunia Michała Zaleskiego.
Aby starać się o takie wyróżnienie, należy między innymi uzyskać w ostatnim roku studiów średnią ocen nie niższą niż cztery i pół.
A także w ciągu ostatnich dwóch lat akademickich prowadzić działalność naukową lub artystyczną.
Miejski program stypendialny to finansowe wsparcie skierowane do najlepszych studentów, którzy kontynuują lub rozpoczynają studia w Grodzie Kopernika.
Prezydent miasta Michał Zaleski zaznaczył, że stypendium jest jedną z wielu możliwości rozwoju.
Na pewno motywacja do tego, aby studiować w Toruniu, a później, żeby zastanowić się nad możliwością pozostania w naszym mieście, podjęcia tutaj pracy zawodowej po ukończeniu studiów, no albo ewentualnie dalszego kształcenia. Przecież jeszcze przed paniami i panami studentami studia doktoranckie, których też można skorzystać. A więc tych możliwości w Toruniu jest dużo. Cztery wyższe uczelnie, które kształcą w bardzo różnych kierunkach, zapewniają możliwości studiowania, a miejsc pracy ciekawych i myślę, że pasjonujących dla absolwentek i absolwentów studiów w Toruniu jest na pewno sporo.
O swoich odczuciach po otrzymaniu tej gratyfikacji opowiedzą studenci.
Stypendium jest dla mnie na pewno dużym wsparciem finansowym. Przez to stypendium mogę pozwolić sobie na więcej rzeczy.
Czuję się bardzo doceniona z tym wyróżnieniem, ponieważ w tym momencie mam świadomość, że moje wysiłki nie poszły na marne i że rzeczywiście zostały one w jakiś sposób nagrodzone.
Jak dowiedziałam się o tym, że zostało mi przyznane stypendium od prezydenta miasta, poczułam się bardzo doceniona. Jestem niezwykle wdzięczna za to. Oczywiście otrzymane środki przeznaczę na mój rozwój, to jakby najważniejszy taki cel, zarówno jeśli chodzi o ten rozwój taki bardziej zawodowy, jak i osobisty.
Wszystkim wyróżnionym studentom gratulujemy i życzymy tych możliwości, o których mówił prezydent miasta Torunia.
W minioną środę w bibliotece AKSiM odbyło się wspólne kolędowanie.
Na wydarzeniu zebrali się studenci, a także wykładowcy i pracownicy uczelni.
Uczestnicy śpiewali kolędy i pastorałki ze studenckim akompaniamentem.
Poszczególne utwory muzyczne zapowiadali prowadzący całe wydarzenie, opowiadając o historii i anegdotach kolęd.
Gościom przybyłym na koncert kolęd bardzo spodobało się wykonanie Cichej Nocy. Trzeba przyznać, że ta kolęda to prawdziwy fenomen, ponieważ uznaje się, że jest jednym z najczęściej tłumaczonych utworów bożonarodzeniowych. Zaczynała właściwie tak niepozornie, w małej austriackiej parafii, ale właśnie głębokie słowa i ponadczasowa melodia przyczyniły się do jej międzynarodowej popularności. Jej piękno przenika przez kulturę i granice, docierając do serc ludzi na całym świecie.
W ubiegły czwartek miało miejsce coroczne wspólne kolędowanie i poświęcenie akademika.
W wydarzeniu uczestniczyli duszpasterze akademiccy na czele z ojcem rektorem doktorem Zdzisławem Klawką oraz studenci.
Wspólnemu kolędowaniu towarzyszyło święcenie wodą i oznaczenie poszczególnych drzwi symbolem C plus M plus B dwa tysiące dwadzieścia cztery. Z okazji wspomnienia patrona dziennikarzy świętego Franciszka Salezego dwudziestego siódmego stycznia odbędzie się sympozjum Oblicza Dziennikarstwa.
Wygłoszą prelekcje tacy goście jak Anita Gargas, Janusz Kawecki, Jolanta Hajdasz, Dorota Kania oraz Jakub Maciejewski.
Jest to niezwykle ważne wydarzenie w obliczu ostatnich zdarzeń medialnych.
O tym, co będziemy mogli usłyszeć podczas konferencji, opowie doktor Jolanta Hajdasz.
Naprawdę znamienici dziennikarze wezmą w niej udział i myślę, że będziemy mogli wspólnie zastanowić się nad współczesnymi zagrożeniami wolności słowa, w czym one się przejawiają i tak naprawdę w jaki sposób odbijają się na pracy zawodowej dziennikarzy, tych, którzy na co dzień zmagają się z tą właśnie niełatwą pracą, niełatwą, ale jak dającą wiele satysfakcji, dającą wiele radości i myślę, że każdy z nas będzie umiał to po prostu powiedzieć, mimo kłopotów, które czasem w tym zawodzie po prostu mamy.
Podczas spotkania odbędzie się panel dyskusyjny z udziałem absolwentów AKSiM.
Wszystkich zainteresowanych serdecznie zapraszamy do udziału. W ostatnich dniach nasi dziadkowie obchodzili swoje święto.
Z tego miejsca składamy Wam najserdeczniejsze życzenia.
Bardzo dużo dla mnie znaczycie. Jestem wam bardzo wdzięczny, że wychowaliście moich rodziców, że wychowaliście mnie, kiedy tam był remont u mnie w mieszkaniu, kiedy moje siostry się rodziły, że zaopiekowaliście się mną i, i że wychowaliście mnie na takiego człowieka i że jestem dumny, że jesteście moimi dziadkami.
Babciu, dziękuję ci za to, że nie pozwoliłaś, żebym była głodna. Dziadku, za twoje żarty i zawsze dobry humor.
Bardzo dziękuję mojej babci za to, jak wychowała moją mamę, która przekazała mi wiele wspaniałych wartości.
I chciałam jej życzyć, myślę, starszym osobom przede wszystkim zdrówka, bo to jest najważniejsze, ale też błogosławieństwa Bożego.
A ponadto pogody ducha, kochających ludzi wokoło i żeby niczego Wam nie brakowało. Dziękujemy za Waszą miłość.
I tymi życzeniami kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Kolejne niezmiennie w przyszłym tygodniu o stałej porze.
Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na portalach społecznościowych, Instagramie, Facebooku i Twitterze.
Odwiedzajcie również naszą stronę internetową aksim kropka edu kropka p l.
A żegnają się z Wami Małgorzata Zimnoch Do usłyszenia.
i Krzysztof Brauer. Do usłyszenia.